Cześć, witajcie w pierwszym odcinku mojej nowej serii Top 15 paczek tygodnia. Będą się pojawiały co tydzień, teraz obejmuję od poniedziałku do piątku, czyli 5 dni, a następne już będą 7 dni obejmowały, tylko teraz tak wyjątkowo. Więc co, jeszcze przepraszam za te czarne paski po bokach, ale raczej takie będą, chyba że wam się podobają takie jak teraz wam pokażę. One są po prostu rozmazane. Nie wiedziałem jak to wyjdzie. Nie brałem pod uwagę rozdzielczości, więc przepraszam za to na początku. Jeszcze się uwidzimy na końcu filmiku. No a teraz zapraszam do obejrzenia. Ceny są brane z piątku z footpc.com.
Trololololo.
O, Inform Huntelaar! <laughs> Trzeci inform dzisiaj i on jest naprawdę dużo warty, ale niewystarczająco, żeby pokonać Lacha.
Ej.
I widzicie, o tym właśnie mówię. W wojnie na paczki, nawet jeżeli kogoś... Bo to on ile kosztuje teraz? Czekaj.
245. Huh.
No, 245. To pomimo tego, że cholernie się cieszę, że go trafiłem, to nie potrafię tego, bo i tak wiem, że przegrałem.
Jeszcze nie przegrałem.
Już. Bo znając życie, to się nie dodał, prawda?
Sanchez! Po ile jest Sanchez?
Tysięcy.
50,5.
<laughs> Lol.
<laughs> Serio? A jak ktoś pisze, że to nie ta jedenastka, to nie ma.
Wiesz, kogo trafiłem?
Pogba! To!
Rozsądnie. Fuck. Serio?
No.
Ale masz... No, dzisiaj tobie sypie dobrze, muszę powiedzieć.
A bo od tego momentu, co powiedziałem, że stary, co to ma być?
Pierwsza paczka i Messi, no. <laughs> O!
Fellaini widziałem.
<laughs> Pogba i Benat w jednej paczce inform. <laughs> Druga paczka. Dziękuję.
Pedro.
Dziękuję.
To już masz dwóch powyżej.
Pogba i... Pogba jest powyżej 50?
10 takich paczek otworzymy i miejmy nadzieję, że trafimy coś naprawdę dobrego. Macie mnie z kamerką, dawno nie było nic z kamerką. <clears throat> Gomez w pierwszej paczce. O, Alaba! Uuu, to jest dobra paczka, ponieważ Alaba kosztuje. Zaraz zostawię na licytację, porównam cenę i... Co? What? 200 tysięcy za Alabę? O mój... Słucham! Aha. <laughs> Pack opening się zwrócił, to wam powiem. Ale nie spodziewałem się, że Alaba kosztuje 200 pieprzonych tysięcy. Nice. To ja bym się nie spodziewał w życiu nigdy. Z 50 tysięcy, okej, ale 200 tysięcy? Kto by to pomyślał? Kolejna... Alaba po raz drugi, kolejne 200 tysięcy! Are you fucking joking? <laughs> What the fuck is going on? LOL, co?
Otwieramy dalej. Team Howard na paczce. A co będzie w paczce? Czy coś ciekawego? Inform Clichy! Nie wierzę, nie wierzę. Nice! Nice, bardzo dobrze. Ile jest wart Inform Clichy? Teraz może na rynku nie będę sprawdzał, bo wiemy, jak rynek ogółem w FIFA działa. Ale za to sprawdzę sobie szybko na stronie, ile kosztuje Inform Clichy. No, nie wiem, zupełnie się nie spodziewałem. Clichy 345 tysięcy! Że co? Że co? O ludzie, naprawdę?
Albo Bale po raz trzeci.
Mój drugi Hazard tej FIFA, fajnie.
Remi.
Ty Maria! Druga paczka, jedna po drugiej.
No nieźle.
O, i stary, to jest drugi Di Maria w 2 dni.
Tysięcy. Wow, ile dzisiaj paczek? Z 33, 34, nie wiem ile otworzyłem za 100 tysięcy. Tak czy inaczej, trafiliśmy Suareza, trafiliśmy Reusa, trafiamy teraz Ramosa na sam koniec, bardzo dobrze. No, jest dużo warty, jest Ramos dużo warty, także mnie to cieszy. No ale poza tym to raczej tutaj nic za bardzo nie ma. Jeszcze zanim skończymy. No, także chcieliście, że otwierał, zostały mi dwie do końca, ja trafiłem.
Inform De Gea!
No widzisz.
Jest, ile on kosztuje? I Di Maria!
60?
Co w jednej paczce?
Co? No ładnie, ładnie. A i zawsze ten jak jest De Gea, to zawsze jest dobry.
O.
Z tych zawodników trafionych, no i gramy mecz. Jeżeli przegramy, quicksellujemy, jeżeli nie, zatrzymujemy w siebie! Eden Hazard. Ja pierdzielę, Eden Hazard w paczce, co? Co? Ha! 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 Bez jaj, no kurde, ej! Eee! Przecież jak ja przegram, to się chyba zamorduję.
No nie wierzę w to, stary. Co mi się stało z tym kontem?
To znaczy?
No przecież ja już drugi tydzień z rzędu. Hazard! Jest!
Yeah.
<laughs> Hazard.
No to przegrałem.
<laughs> Hazard teraz jest mało warty, stary.
Ja
584 kafle!
No nieźle. To może Suarez jakiś? Tysięcy do końca.
Okej, to rzuciło paczkami EA. Suarez! Suarez jest, mam Suareza i Reusa w jednej paczce, tak! Boom! No nie wiem, czy teraz milion końców to kosztuje, ale wow, co za paczka! Czekałem na tą paczkę bardzo długo. Suarez i Reus! W końcu trafiłem Suareza, tak! No dobra, troszeczkę głośno, no ale co. Także bierzemy Suareza, bierzemy Reusa, Reus i w tym w jednej paczce. Może ktoś jeszcze tutaj ciekawy? Smalling nie za bardzo, żeby jeszcze nie przeoczyć nikogo.
Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Paczki były, no można powiedzieć, bardzo dobre, jak na polski YouTube. Jeszcze ta miniaturka będą się zmieniali ci zawodnicy, to jest 5 najlepszych zawodników trafionych. Oczywiście, więc za tydzień będą już inni. Więc ja się z wami żegnam. Załapkujcie filmik, zasubujcie mnie. Cześć.